Witam, mamy w końcu warunki zimowe i troszeczkę śniegu napadało, jak widać. Dlatego też dzisiaj zobaczymy, jak zachowują się na tym śniegu używane opony zimowe Dębica Frigo Direct, czyli bieżnik kierunkowy w najmniejszym rozmiarze, czyli 145/70/13, dedykowana do takich malutkich bombli jak na filmie, czyli na przykład Fiat Seicento. Zaczniemy od wyjazdu pod samą górkę z zaspy śnieżnej, później ruszanie na śniegu, hamowanie, jazda slalomem, takie generalnie właściwości trakcyjne. Nie jest jakiś super materiał rodem z TVN Turbo, ale chcemy Wam pokazać, że w miarę dobra opona używana Dębicy w odpowiednim wieku jeszcze i z odpowiednią ilością bieżnika spokojnie sobie daje rady w naszych warunkach polskich zimowych, gdzie jak zwykle zima zaskakuje naszych drogowców. Proszę od razu nie jęczeć przy <laughs> moim sposobie wyjazdu. Niestety ja mam przed sobą samochód około metra przed maską, muszę wyjeżdżać na skręconych oponach, udając się, skierując auto w lewą stronę, także jest to troszeczkę utrudnione przy tym wyjeździe. Tak więc, jak mówiłem, u nas jest wzniesienie dość duże, samochody stoją jeden za drugim pod górkę, także wyjazd tylko na niestety wbrew zasadom na skręconych kołach. Ja to robię tak, że skręcam maksymalnie, pełny gaz zaciągnięty ręcznie. Chodzi o to, żeby koła przednie mi momentalnie wjechały na tą w miarę odśnieżoną czy przyczepną część drogi. Jak widać, no, opony sobie radzą z tym z małym problemem, ale auto wyjeżdża. Gdy były nowe, działo się to wiele szybciej. Następnie muszę powiedzieć, ruszanie pod wzniesienie 15%, to już jesteśmy na innej dzielnicy. Powiem szczerze, bardzo dobry, minimalny uślizg kół przy niewielkim gazie i autko spokojnie się rozpędza, używając biegów do trzeciego. A następnie hamowanie z prędkości 50 km na godzinę, czyli taką, z jaką się poruszamy po mieście. Oczywiście koła w pełni zablokowane, samochód nie posiada systemu ABS i ta droga hamowania, zatrzymania samochodu jest bardzo przyzwoita jak na czteroletnie praktycznie, prawda, opony i bieżnik w granicach 5-6 mm. Kolejna sprawa, one mają bardzo fajne właściwości jezdne podczas takiej jazdy, jak widać, slalomowej, czyli prawo, lewo, prawo, lewo kierownicą, droga wąska, dużo śniegu, śniegu bite, ale jest bardzo ślisko. Ja mam ponad 50 km na budziku w tym momencie. Auto nie wykazuje żadnej podsterowności ani nadsterowności, prowadzi się całkiem fajnie i pewnie. Na końcu się rozpędzę jeszcze szybciej, sobie zahamuję, prawda, wciskając pedał hamulca do dechy. Ta droga hamowania też jest bardzo, bardzo przyzwoita. Dlatego ja uważam, że z wszystkich opon, które miałem okazję testować, zarówno konkurencji produkcji polskiej, jak i zagranicznej, według mnie, mojej prywatnej oceny, te wypadają najlepiej pod każdym względem. Tu nie chodzi już tutaj o cenę, prawda, że te kosztują 110, tam 130, tam te, nie wiem, można i za stówkę kupić, ale na co dzień one praktycznie we wszystkich warunkach, czy wszystkich momentach, prawda, ruszania, hamowania, czy tam jakiejś tam jazdy po łuku spisują się najlepiej. Także polecam fajne, bezpieczne oponki i szczególnie dla jakichś tam amatorów jazdy poślizgowej zapewnią nam fajną frajdę podczas zabawy.